Prezentujemy Państwu osadzak prochowy na pojedyncze gwoździe BST 350 do montażu bezpośredniego w stali i betonie. Montaż bezpośredni to montaż bez wcześniejszego przygotowania podłoża. Oznacza to, że nie wierci się otworów w podłożu, tak jak to ma miejsce podczas osadzania różnorodnych kołków i kotew. Montaż bezpośredni to oszczędność czasu polegająca na tym, że gwóźdź osadzany jest bezpośrednio w stali lub betonie z wykorzystaniem dużej energii pochodzącej z wybuchu mieszanki gazowo-powietrznej lub mieszanki prochowej. W skład zestawu osadzaka BST 350 wchodzi walizka z tworzywa odpornego na uderzenia, instrukcja obsługi, komplet wyciorów szczotkowych o trzech różnych średnicach, szczotka druciana, osłona antyodpryskowa, elementy serwisowe w postaci pierścienia i stalowej kulki oraz półautomatyczny osadzak prochowy BST 350. Osadzak zasilany jest ładunkami prochowymi o trzech różnych siłach mocy, dobieranych w zależności od twardości podłoża, w którym osadzane będą gwoździe. Ładunek zielony charakteryzuje się małą mocą, żółty jest średniej mocy, natomiast czerwony charakteryzuje się najwyższą mocą wybuchu, dający najwyższą energię podczas wbijania gwoździa. Ładunki prochowe wkładane są w dolną część rękojeści. Każdy pasek ładunków oznaczony jest strzałką pokazującą kierunek załadowania magazynku. Ładunek osadzamy w magazynku, wciskając go do samego końca. Osadzak wyposażony jest w sześciostopniową regulację siły osadzania gwoździa, co pozwala na wybranie ładunku pośredniego dla danego podłoża. W przypadku pewnych różnic w jego twardości, zamiast sięgać po słabszy bądź mocniejszy ładunek, potrzebną siłę osadzenia będziemy mogli ustalić za pomocą pokrętła sześciostopniowej regulacji. W tym modelu używamy gwoździ pojedynczych, wkładając je każdorazowo w otwór wylotowy osadzaka. Za każdym razem, gdy chcemy osadzić gwóźdź w podłożu, wcześniej osadzak należy przeładować. Jest to bardzo proste. Jedną ręką pewnie trzymamy osadzak za jego rękojeść, zaś drugą chwytamy część przednią ruchomą i energicznie pociągamy ją do przodu i z powrotem. Każde takie przeładowanie narzędzia powoduje przesunięcie się listwy z ładunkami prochowymi o jeden do góry.
Mamy w ten sposób narzędzie przygotowane do pracy. Możemy przystąpić do osadzania. Popatrzmy na użycie osadzaka w warunkach budowy.
To jest to samo praktycznie, nie?
Dokładnie tak.
Tylko tamten krótszy. Tak, to już ustawienie to jest to samo jest. No ten już ma jakąś powierzchnię taką ma <laughs> udoskonaloną. <laughs>
Ale to ma chyba te gwoździe za długo.
Nie wiem, no co byśmy nie mieli, to powinien bić, no raz bije, raz nie bije.
Zwykłych używacie gwoździ, czy takich stricte szalunkowych do łamania?
Wszystko. Nie, no raczej zwykłe, tych to nie. Zwykłe, tak. Troszkę lepiej.
Jest regulacja z tyłu.
Jest na 6, to jest na maksa jest.
Na 6, no to jest na maksa. Może
Tyś dobry.
O.
Dobry żeś, Kubuś.
Podśmiechujki, nie?
Podśmiewa się.
Ten jest lepszy, bo wszędzie można go wsadzić, nie?
A weź jakaś z tym gwoździem większym.
No dobrze biją, no co by powiedzieć.
Magazynkowy? Czy...
Magazynkowy na pewno lepszy jest, no nie? Bo nie trzeba gwoździ wkładać, nie trzeba tam. A tamto znowu jest takie mniej miejsca, które są mniej dostępne, jest znowu lepszy, bo im...
Gdzieś jakaś pojedyncza robótka, coś.
Dokładnie, no.
Po zakończonej pracy, w zależności od intensywności użycia, należy osadzak poddać oględzinom i konserwacji. Zobaczmy, jak należy to zrobić. W celu rozłożenia osadzaka na poszczególne elementy do konserwacji należy na przykład wkrętakiem przesunąć zacisk sprężynujący w górne położenie, a następnie usunąć klin zabezpieczający. Teraz możemy przystąpić do wyjęcia tulei z komory spalania. Kolejną czynnością będzie rozebranie tulei na pojedyncze elementy. W tym celu ponownie za pomocą wkrętaka podważamy zacisk sprężynujący łączący ze sobą dwa elementy tulei i wysuwamy go nieznacznie do góry. Następnie wkrętak umieszczamy w strzemieniu zacisku sprężynującego i wysuwamy go całkowicie. Rozdzielamy oba elementy i przystępujemy do ostatniego etapu usunięcia tłoka z tulei.
Czyszczenie zaczynamy od mechanicznego usunięcia nagaru i resztek prochu z komory głównej za pomocą wyciora o największej średnicy. Wyciorem o najmniejszej średnicy oczyszczamy komorę magazynkową. Tłok oczyszczamy szczotką drucianą, zaś tuleje komory spalania czyścimy wyciorem średnim. Kolejną czynnością jest konserwacja każdego z elementów za pomocą oleju do zamków, który znakomicie nadaje się też do konserwacji broni palnej. Olej można nanieść na elementy bezpośrednio bądź za pomocą nasączonej nim tkaniny. Ważne jest, by na koniec suchą tkaniną usunąć z każdego elementu nadmiar oleju. Teraz możemy już przystąpić do złożenia naszego osadzaka, wykonując czynności odwrotne do rozkładania go na części. Tłok wraz z komorą spalania wkładamy do komory głównej tak, by wycięcie wzdłuż komory spalania pokrywało się z wycięciem w komorze głównej osadzaka. Całość blokujemy specjalnym klinem, który zabezpieczamy pierścieniem sprężynującym, przekręcając go na swoje miejsce. I mamy narzędzie gotowe do dalszej pracy. Po więcej informacji zapraszamy do naszych sklepów lub przedstawicieli handlowych. Zapraszamy do współpracy.